Dlaczego nie piję kawy i ty też nie powinnaś? Jak naprawić problem z niską energią? Oglądaj do końca. Hej, jestem holistycznym trenerem, pomagam ludziom przywrócić organizm do prawidłowego funkcjonowania, żeby czuli się optymalnie. Okej, ja nie piję kawy z jednego prostego powodu, bo mam energię. I słuchaj mnie uważnie. Ja lubię zapach kawy, pobudzający efekt od czasu do czasu jest fajną stymulacją dla organizmu. Ale co tutaj jest najistotniejsze? Od czasu do czasu, nie codziennie. Ja mam energię, bo biorę ją z wielu źródeł. Z jedzenia, ze słońca, z uziemiania się, z nawodnienia, z oddychania, z ćwiczeń, ze spędzania wartościowego czasu z innymi ludźmi. Zatem, jeśli masz problem z energią, musisz naprawić problem z produkcją energii bez stymulantów, a dodawanie stymulantów będzie wiąza- wiązało się z konsekwencjami, nawet jeśli słyszysz, że jest tak dużo bada- badań na temat zdrowotności kawy. Nie jestem całkowitym przeciwnikiem kawy. Jeśli jest ona dodatkiem do Twojego życia, żeby wejść na poziom wyżej w działaniu, a nie gdy jest ona czymś, bez czego nie potrafisz w ogóle funkcjonować. Więc jeśli nie potrafisz działać bez kawy i nie masz bez niej chęci do życia, najpierw napraw swój organizm. Może zamiast swojego rytuału kawy spróbuj przez dwa tygodnie zastąpić go rytuałem ćwiczeń, które produkują energię, dodać świadome oddychanie, naprawić swoją dietę, uporządkować rytm dobowy. Jeśli masz nad czym pracować, mam trzy wolne miejsca na współpracę jeden na jeden. Wyślij wiadomość z zapytaniem i nie zapomnij zaobserwować.